Dzisiaj Środa Popielcowa, modlitwa i jałmużna. Modlimy się o ustanie wojny na Ukrainie i dajemy od siebie to, co mamy i czym chcemy się dzielić. Możemy być z siebie dumni. Dzisiaj rano wyjechał kolejny konwój z Limanowej z darami dla uchodźców koczujących na granicy polsko-ukraińskiej w Krościenku.
Bardzo serdecznie dziękujemy Bartkowi Pietrzakowi, dziękuję za udostępnienie samochodów przede wszystkim. OSP Rupniów w tym momencie też bardzo dużo wczoraj dowiózł rzeczy medycznych i jedzenia. Gro ludzi tutaj z samej Limanowej, co dowożą jeszcze w tym momencie nawet tutaj na Kopernika. Także sztab ludzi, których nie jestem w stanie naprawdę wymienić, za co serdecznie im dziękuję.
A to już strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Łososinie Górnej, podobnie jak i inni druhowie z naszego regionu, zbierają, zbierali i będą zbierać najpotrzebniejsze produkty dla obywateli Ukrainy. Pomagają wszyscy, i ci, którzy przekazują dary, jak i ci, którzy chcą udzielić schronienia.
Na samym początku zgodziłem się na czteroosobową rodzinę. Okazało się, że w tym samochodzie, w której jedzie ta czteroosobowa rodzina, jest 7 osób. Więc powiedziałem, okej, to niech będzie 7. I po prostu przyjęliśmy ich, nie ma żadnego problemu. Jedni mieszkają w jednym pokoju, inni w drugim, no i dajemy radę.
Ta remiza w Lubomierzu jest do dyspozycji uchodźców zza wschodniej granicy.
10 pokoi.
Może tutaj zamieszkać 30 osób.
Postanowiliśmy wyjść z inicjatywą i zameldowaliśmy do wszystkich instytucji gotowość przyjęcia 30 uchodźców. Obojętnie, czy to będą dorośli, czy dzieci. Mamy takie zaplecze w remizie, że jesteśmy w stanie to wykonać.
Zakwaterowanie dla uchodźców oferuje również Starostwo Powiatowe w Limanowej.
Jako powiat limanowski na chwilę obecną mamy ponad 130 takich miejsc. Myślę tutaj pierw o dzieciach na razie, bo takie zapotrzebowanie też jest, więc taką informację przekazaliśmy do służb wojewody. Również te deklaracje różnych gmin zbieramy.
Spontaniczna pomoc mieszkańców naszego regionu budzi naprawdę podziw i szacunek, ale trzeba ją usystematyzować. Decyzją wojewody małopolskiego został utworzony Wojewódzki System Koordynacji Pomocy dla Ukrainy. W każdym powiecie powstają magazyny, do których mają trafić rzeczy zebrane przez poszczególne gminy, organizacje i osoby prywatne.
Ciągle uczestniczymy w wideokonferencjach, które też odgórnie są przekazywane od ministrów przez wojewodów do nas starostów i do samorządowców, tak aby właśnie ta skierowana pomoc, czy zbieranie darów, czy pomoc była koordynowana.
Punkt zbiorczy wszystkich zebranych darów rozsianych na terenie powiatu limanowskiego został utworzony w siedzibie Państwowej Straży Pożarnej w Limanowej przy ulicy Matki Boskiej Bolesnej.
W każdej gminie jest koordynator tej pomocy i przynajmniej jeden punkt, w którym można, który będzie przyjmował wszystkie potrzebne asortymenty. Lista tych asortymentów jest dostępna na stronie pomagamukrainie.gov.pl.
Później w powstępnym sortowaniu tych przedmiotów przekazuje ten asortyment do Powiatowego Magazynu Pomocy. W przypadku powiatu limanowskiego ten powiatowy magazyn pomocy jest na bazie komendy powiatowej, czyli tutaj do nas, do komendy z gmin będzie przekazywana ta pomoc. My zgłaszamy ilość i jakość tych zebranych materiałów, przygotowujemy to na specjalnie opisanych, wycenionych, przygotowanych do przesyłu za granicę paletach. Zgłaszamy to do Rządowej Agencji Rezerw Materiałowych i wtedy transport już dużymi samochodami idzie prosto do wyznaczonego magazynu, a następnie ta pomoc trafia na Ukrainę.
A tymczasem biuro paszportowe odnotowało więcej niż zazwyczaj podań o przyznanie paszportu. Wniosków jest 3 razy więcej niż do tej pory.
Słyszy się takie głosy, że niektórzy, czy nasi obywatele, którzy tam są spokrewnieni, czy którzy też no, są zaprzyjaźnieni z różnymi, z różnych terenów, miejsc w Ukrainie. No myślę, że też czy wolontariusze chcą włączać się w takie akcje, pomagać, krótko mówiąc, więc niezbędny będzie paszport, żeby przekroczyć. Sądzę, że z tego powodu.
Nie ma znaczenia.
Obywatele Ukrainy dziękują za oferowaną pomoc wszystkim Polakom, mówi w rozmowie z nami pani Natalia.
Już usłyszałam od wielu osób, że nie istnieje was, jesteśmy razem, jesteśmy my, więc to tak jest. Nie ma znaczenia, co było kiedyś i co wydarzy się później, jest tu i teraz. I teraz wspierają nas Polacy, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Macie wielkie serca. Bardzo dziękujemy za to.
Wojna na Ukrainie trwa już 7 dni. Według wstępnych danych szacunkowych Polacy udzielili schronienia blisko pół miliona uchodźcom z kraju objętego wojną. Józef Budacz, TV28.